Witam. Chciałbym Wam przedstawić mojego Opla Insignia z dwa tysiące czternastego roku z silnikiem dwa zero o mocy stu czterdziestu koni. Jest to wersja poliftowa, więc omówię kilka różnic w stosunku do przedlifta. Zaczniemy od przodu. Tutaj różnica to zderzak jest bardziej agresywny, ma zmieniony kształt oraz lampy również zmieniony kształt i inaczej poprowadzony pasek L E D. Teraz przejdźmy do tyłu. Tutaj również kilka zmian. Przede wszystkim lampy w technologii L E D, zmieniony kształt, są bardziej przyciemnione, no i chromowana listwa również jest poprowadzona głębiej. Także to by było na tyle. Teraz przejdźmy do środka. Jesteśmy w środku. Tutaj też również kilka zmian. Przede wszystkim zmieniono, e, ekran, jest dotykowy. Zmieniła się nawigacja. E, tutaj panel od sterowania klimatyzacji, zmiana temperatur oraz, e, wentylacja foteli, grzanie foteli. To zostało zmienione. Wcześniej było sporo przycisków, teraz jest to bardziej nowocześnie, dotykowo. Również zmieniony został tutaj, e, wyświetlacz między zegarami. Teraz, teraz jest ośmiocalowy, ładny. Moim zdaniem wygląda to ciekawie. E, tak wygląda zmieniony wyświetlacz między zegarami. Naprawdę ładnie. No, to by było w zasadzie wszystko. Wiadomo, jakieś zmiany wizualne, czyli zmienione dekory, ale z takich najistotniejszych rzeczy, no to w zasadzie tyle. Aha, dodatkowo zmieniona została również kierownica. E, także to by było na tyle, jeśli chodzi o zmiany wnętrza. Teraz opowiem trochę o wyposażeniu mojego samochodu. Posiada system keyless, wszystkie czujniki parkowania, e, deszczu, zmierzchu. Dodatkowo ma czujnik martwej strefy, dach panorami-, panoramiczny, może tak, dach panoramiczny, e, kamerę cofania, tutaj umiejscowiona. No. Dodatkowo, dodatkowo posiada, e, czujnik, e, asystenta pasa ruchu oraz czujnik zderzeniowy. Fotele w pełni skórzane, elektryczne, z pamięcią. No, także naprawdę samochód bogato wyposażony. E, posiada, tak jak wspomniałem wcześniej, wyświetlacz ośmiocalowy, dotykowy ekran centralny. Także naprawdę bardzo bogata wersja. Oczywiście składane lusterka, elektryczna klapa. Zademonstruję.
No. I tutaj teraz może opowiem o eksploatacji tego samochodu. A więc po zakupie e, wymieniłem wszystkie filtry, olej wraz z uszczelką smoka. E, była to trzecia wymiana tej uszczelki, także poprzedni właściciele również znali temat. Ja posiadam ten samochód od, oś, e, od pięciu miesięcy, zrobiłem osiem tysięcy kilometrów i naprawdę jestem zadowolony. I na chwilę obecną z eksploatacyjnych rzeczy to by było na tyle. Jeszcze dodatkowo uzupełniłem czynnik w klimatyzacji. W planach jest wymiana rozrządu. Wcześniej był wymieniany przy stu czterdziestu pięciu tysiącach, obecnie sto dziewięćdziesiąt trzy tysiące, także gdzieś tam przed zimą planuję to zrobić. Teraz opowiem troszkę o zmianach za mojej kadencji. A więc tak, zmieniłem przede wszystkim tylny zderzak. Mam nadzieję, że poprawiłem wygląd. Tak teraz to wygląda. Dołożone zostały końcówki wydechu, pasują z Mercedesa W dwieście czterdzieści sześć. Troszkę brakowało mi czegoś z tyłu, dlatego postanowiłem troszkę to zmienić. Zmieniłem również kierunkowskazy boczne. Teraz są LEDowe. Moim zdaniem wygląda całkiem spoko. Także ja polecam ten zabieg. No i moją wisienką na torcie jest tunel środkowy. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale został oklejony skórą. Wcześniej plastik. Moim zdaniem źle to wyglądało. Był w dobrym stanie, tam miał kilka rysek drobnych, ale po prostu ten trzeszczący plastik troszkę mi przeszkadzał. No teraz też troszkę trzeszczy, ale jest lepiej. Ale przede wszystkim kwestie wizualne. Wygląda dużo ładniej, no i jest taki bardziej miękki w dotyku, miły. Także troszkę się bawiłem z tym, bo dobre dwa dni, <laughs> ale jestem naprawdę zadowolony z efektu. Problem był przede wszystkim z dobraniem kleju, żeby po prostu podczas upalnych dni się nie odklejało, ale udało się to zrobić, także mam to już od chyba trzech, czterech miesięcy, no trzech miesięcy ten tunel w tej skórze i naprawdę jestem zadowolony. Co jeszcze robiłem? Obszywałem kierownicę. Wcześniej była w pełni gładka, teraz ma po bokach perforację. Była w dobrym stanie, ale gdzieś tam chciałem troszkę to zmienić. To nie jest duży koszt, a, a naprawdę wygląda dużo lepiej. No i co? Wnętrze, lampy LEDowe.
Wszędzie. Także to jest taka, to są w zasadzie póki co wszystkie zmiany, e, których dokonałem. W planach jest e, zmiana, w planach jest zmiana felg e, na osiemnasto bądź dziewiętnastocalowe. Co jeszcze planuję? Dołożenie dyfuzora do tego tylnego zderzaka, żeby to ładnie się komponowało z tymi końcówkami. Oraz, oraz rozszerzenie zegarów, do, dołożenie kilku funkcji, zmiana szaty graficznej. Także to by było na chwilę obecną tyle, jeśli chodzi o plana, o plany związane z tym samochodem. Teraz może jeszcze kilka słów o spalaniu, bo naprawdę jest rewelacyjne. Podczas trasy na wakacje do Włoch i Słowenii zrobiłem jakieś dwa tysiące sześćset kilometrów i spalanie według wskazań komputera wyniosło cztery przecinek dwa. Tak naprawdę. Ja co prawda sobie to przeliczyłem gdzieś tam pod dystrybutorem i wyszło pięć przecinek cztery. Także i tak jest bardzo niskie. Obecnie zrobiłem cztery tysiące osiemset kilometrów bez kasowania i spalanie wyniosło, wynosi na chwilę obecną cztery przecinek sześć według wskazań komputera. Wiadomo, trzeba ten litr doliczyć, ale to i tak moim zdaniem bardzo dobre spalanie, jak na taki, taki duży samochód. To by było na tyle. Jeśli chcecie coś jeszcze więcej wiedzieć o moim samochodzie, to zapraszam do komentowania. Dodatkowo zapraszam wszystkich do polubienia mojego fanpage'u na Facebooku. Link będzie w opisie. Także to by było na tyle. Jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam.